Cześć widzowie, dzisiaj z moją siostrą jesteśmy dwadzieścia cztery H w namiocie.
Ale mam miocia i tak. Ty polopiorka klepie, polopiorka klepie.
Tak, on, pa, em, mamy bardzo nowy zabawek, czyli ten namiot. Akurat jeśli my wymyśliliśmy, to wzięliśmy wszystkie rzeczy, które się dało. Wzięliśmy i tutaj mamy takie wejście zakryte, tak jakby to jest jeszcze siatka, ale my to chcieliśmy zakryć, żeby tutaj nie było nic widać. I mamy tutaj okna, które jakby też nam właśnie dają zimno. I my już jesteśmy tu dopiero dwie godziny, ale już nie możemy wytrzymać. I ciągle się bawimy, co, co chwilę. I dobrze, że my sobie zachowaliśmy dużo jedzenia.
To psia, to psia, to polopima, to sieci.
I ona ma żelki mamy właśnie. Yy, zapomniałam wam powiedzieć. I właśnie fajnie nam w tym namiocie się siedzi. Piszcie w komentarzach, jakie dwadzieścia cztery H następne mamy zrobić moją siostrą.
Opór, opór, opór.
Piszcie w komentarzach.
Już.
Piszcie w komentarzach naprawdę, jakie dwadzieścia cztery H powinniśmy zrobić z moją siostrą.
Opór. Opór. Opór.
I wpadajcie na moje inne filmiki, więc muszę ja to otworzę, więc widzowie, zaraz wam powiem pa.
Opór. Tam.
Więc o ja pier... Nicze. Czy wy też macie taki problem z tymi żelkami? Aha.
Tak.
Czy to się kurna na złość nie chce? Dobrze, pa widzowie, bo to się na złość nie chce otworzyć.
Ciku, cieko, lato. Ciku, cieko.
Więc pa, pa.